Rozdział piąty. Gdzie jest ten kaleka śniący? Bezimienny wszedł do obozu orków, a tam od razu zobaczył paru zataczających się mieszkańców owej wioski. Zapytał się jednego z nich, gdzie jest świątynia. Tamten powiedział coś po orkowemu Kuchtarak i wskazał na ogromny namiot. Nasz bohater poszedł do niego i okazało się, że owa świątynia jest zamknięta. Zobaczył posążek na jakiejś kolumnie, paru orków się do niego modliło. Posążek był w kształcie skręta zalatującego, jak nie trudno się domyślić, skrętami. Użył czaru piwokineza, który sprawił, że wystrzelił strumień piwa i zwalił posążek na głowę jednego z modlących się orków. Ten ostatni, nie wiedząc co się dzieje, wyjął broń i zaczął siekać swoich braci. Nasz bohater, korzystając z ogólnego zamieszania, wziął posążek i otworzył namiot. Wszedł do niego i spotkał Xardasa.
Szybciej Korkalom ze swymi nowicjuszami przywołali śniącego. Spiesz się.
Krzyczał, machając rękami.
Mój Xardasie, czy ty naprawdę jesteś taki, taki nienormalny? Jeszcze nie zdobyłem Uriziela.
A mnie to nie obchodzi. Co to w ogóle jest?
Ja chyba oszaleję, Xardasie. Przecież sam mi mówiłeś, że to miecz, którym walczył któryś z bogów.
Wywrzeszczał bezimienny, również wymachując rękami.
O, no tak. Wiedziałem o tym. Znajdź go więc.
Odrzekł Xardas i buchnęły kłęby szarego dymu. I nekromanta się zawiesił. Nasz bohater poszedł dalej i zobaczył parę stworków w lśniących zbrojach. Byli to orkowi szamani.
Witaj, obcy. Damy ci pięć mieczy koniecznych do pokonania śniącego, jeśli odpowiesz na pytanie.
Co? A, dobra, zadawaj swe pytanie.
Gnojarz miał osiem owiec. Wszystkie oprócz pięciu zdechło. Ile miał owiec?
Pięć.
Skąd wiedziałeś?
Spytał się inny ork, patrząc na naszego bohatera z niedowierzaniem.
Nieważne, ale dzięki wam nie muszę was zabijać.
Dobra. Skoro dobrze odpowiedziałeś, masz tu nasze pięć mieczy i Uriziela.
Po czym jeden z szamanów wręczył bezimiennemu paczkę w kształcie skręta. Nasz bohater rozwinął ją i wyjął pięć szamańskich mieczy i Uriziela. Poszedł więc dalej i po paruset walkach zobaczył kolejnego szamana. Nie chciało mu się z nim gadać, więc od razu zaczął go kosić mieczem. Nic to nie dawało oprócz donośnego chrzęstu. Ork zaczął jakieś czary tworzyć, ale bezimienny już teleportował się do nekromanty. Xardas od razu zaczął mówić.
Masz tu zwój z czarem. Poproś Miltena o przeczytanie i wbij Uriziela w kopiec rudy w nowym obozie. A teraz idź już.
Nasz bohater trochę oszołomiony teleportował się do nowego obozu i usłyszał jakieś odgłosy spod kraty z rudą.
To ja, Milten. Chodź szybciej, czekam już około bardzo wielu godzin na ciebie.
Okej, idę już.
Rzekł coraz bardziej zszokowany przebiegiem wydarzeń bezimienny. Magowie wody mieli dziś jakieś święto, to też wszyscy byli najarani. Nawet nie zauważyli, jak nasz bohater wszedł w komnatę prowadzącą do kopca rudy.
Po chwili był już przy nim, wręczył Miltenowi zwój z czarem. Wbił miecz w kopiec rudy, mag odczytał słowa, moc popłynęła do miecza i naszego bohatera wywaliło w górę. Zatrzymał się na kracie.
Co się stało?
Spytał zdziwiony.
Co ty masz w ręku?
Bezimienny, nie bardzo wiedząc, o co chodzi facetowi, spojrzał w dłoń, a tam zamiast Uriziela trzymał krótki, zardzewiały miecz.
Ech, no cóż, zaczniemy jeszcze raz.
Oznajmił Milten. Tak więc nasz bohater, upewniwszy się co do trzymanego w dłoni obiektu, wbił Uriziela w rudę, mag odczytał słowa. I cały miecz zaczął płonąć zielonym ogniem cuchnącym skrętami i moc kopca przeszła na miecz bezimiennego.
Hura, hura, wreszcie mam jakiś niezły miecz.
Krzyczał podniecony nasz bohater. Milten też się cieszył, a swymi krzykami ocucił z zasłabienia magów, którzy teraz stali nad kratą i wskazywali na nich palcami. Bezimienny szybko teleportował się do nekromanty, poszedł do obozu orków i zabił owego szamana.
Subskrybując kanał, oceniając i komentując ten film, doceniasz moją pracę i wspierasz rozwój mojego kanału.